Każdego jedenastego listopada świętujemy reaktywowanie po stu dwudziestu trzech latach państwa polskiego. To właśnie wtedy, w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku, skończyła się pierwsza wojna światowa i powstała druga Rzeczpospolita. W Polsce zapanowała euforia, a uskrzydleni niepodległością nasi rodacy nie dali sobie tej niepodległości odebrać. Tu pod pomnikiem marszałka Józefa Piłsudskiego wielokrotnie wspominaliśmy, wspominaliśmy wygraną wojnę polsko-bolszewicką ze zwycięską Bitwą Warszawską, wojnę polsko-ukraińską, polsko-litewską, powstanie sejneńskie, powstanie wielkopolskie, powstania śląskie. Wszystkie te konflikty zbrojne Polska powygrywała i w trzecie dziesięciolecie dwudziestego wieku weszła, jak się wydawało, mocna militarnie i terytorialnie. A jednak mimo tej teoretycznie dobrej pozycji wyjściowej do budowania silnego państwa, państwa, które miało wszelkie predyspozycje, by stać się liderem w tej części Europy, już po dwudziestu jeden latach niepodległości straciliśmy ją ponownie. Nadeszły mroczne lata okupacji niemieckiej, a potem utraty suwerenności w pojałtańskim podziale kontynentu. Warto o tym wszystkim przypominać przy okazji Święta Niepodległości. Niepodległości, która, o czym też staram się tutaj mówić co roku, nie jest dana raz na zawsze. Właśnie tego między innymi uczy historia. Abyśmy przetrwali i nie dopuścili do wojny, musimy być silni. Nigdy więcej epismentu. Szukajmy sojuszników, a nie kreujmy kolejnych wrogów. Nie napuszczajmy naszych współobywateli na Ukraińców. Ich determinacja w obronie swego kraju jest najlepszym gwarantem bezpieczeństwa dla Polski. Nie sprzyjajmy narracji antyniemieckiej. Niemcy nie są zainteresowani osłabianiem Polski. To nie leży w tej chwili w ich interesie. Wręcz odwrotnie. Nie szczujmy na Francuzów. To jedyne mocarstwo atomowe poza Stanami Zjednoczonymi, które może nas objąć parasolem ochronnym. A przecież zapał Stanów do bronienia nas jakoś słabnie. Zacznijmy wreszcie myśleć kryteriami polskiej racji stanu. Wróg jest zidentyfikowany i nie jest nim Ukraina. Nie są nim Niemcy ani Francja. Tak powinny ponad wzajemnymi uprzedzeniami myśleć w trudnych czasach strony polskiego sporu politycznego. Tak powinni myśleć w trudnych czasach wszyscy Polacy, w tym również mieszkańcy naszego pięknego miasta. Dziękuję.